Dla widzów lubię nagrywać. O, cześć, mały wciąż momenciku. Już jest następna noc z księżycem. Znowu będzie odcinek księżyc. No to każdą noc będzie. Czekajcie, bo tu... No tam jest ta kropka, no to to. Gdzie przyłożę telefon do szyby? No gdzie to jest? No tam jest. No czekajcie, gdzie on jest? O, dobra. No nie wiem, czy tu lajki pójdą, bo trochę... Dobra, pa. Nie, jeszcze nie, bo dobrze go nie nagrałem. Dobra, pa.